Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika i w dzisiejszym filmie będzie jeszcze trochę o komunikacji. Tak sobie pomyślałam, że jeszcze z trochę innej strony możemy ugryźć ten temat. No a chodzi tutaj o taki fajny model. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić taki fajny model komunikacji na podstawie sztuki rozmawiania Friedmann Schulz von Thun, Miteinander reden. To jest, drodzy Państwo, akurat ja to mam w języku oryginalnym. Wiem, że jest to trudno dostępne, ale zachęcam do przeszperania, pogrzebania po internetach. Trzytomowe takie, takie dzieło niemieckiego <laughs> psychologa z lat siedemdziesiątych albo osiemdziesiątych. Polskie tłumaczenie, polski tytuł to jest Sztuka rozmawiania. W trzech tomach to się zawiera. I bardzo ważne, jakby on tutaj, pan Schulz von Thun, sobie tutaj objaśnia i nam też, czytelnikom, bardzo fajnie, w bardzo prosty, przejrzysty sposób, na czym polega komunikacja. W ogóle to jest cała teoria, cała psychologia komunikacji w jednym, naprawdę bardzo fajne, gdzieś tam już niedostępne praktycznie jego, jego dzieło, ale naprawdę godne polecenia. Jak gdzieś macie tam możliwość, to zachęcam. W każdym razie dzisiaj będzie o jednym wycineczku, ale myślę, że to tej podstawie, fundamencie, co tutaj nam autor podaje, i będzie dzisiaj o kwadracie komunikacyjnym. Ja już tutaj sięgam po, kolejny, <laughs> po kolejną moją atrakcję dzisiaj, w dzisiejszym filmie. Będzie dzisiaj o modelu kwadratu komunikacyjnego. On po prostu, pan von Thun, sobie tutaj tak właśnie w ten sposób wymyślił, przedstawił, jak wygląda nasza komunikacja. Moim zdaniem jeden z lepszych modelów w ogóle pokazania, czym jest komunikacja. Na tym kanale cały czas gdzieś krążymy wokół relacji, tak? Skupiamy się na tym, jak budować, jak tworzyć zdrowe, dobre więzi, dobre relacje. Podstawą jest komunikacja, więc y, taki temat dzisiaj właśnie jeszcze komunikacyjny i jeszcze od trochę innej strony. Dobra, y, na czym by to polegało? Y, taki właśnie taki model. Y, mamy to, ten kwadracik to jest y, jakiś komunikat. Ok? Zacznijmy od tego. Y, I teraz tak. Komunikat, czyli to nasze główne, na czym się, ten, ten główny punkt, na którym się dzisiaj będziemy skupiać, pochodzi od jakiegoś nadawcy którego tutaj nie zaznaczyłam, no ale może faktycznie powinnam była coś tutaj narysować. Mamy nadawcę, który daje nam jakiś komunikat i ten komunikat trafia do odbiorcy. No to sobie musicie Państwo już to wyobrazić. Tak? Nadawca, odbiorca, a pomiędzy nimi jest komunikat. I teraz tak, komunikat to jest wszystko to, co my przekazujemy drugiej osobie. I ten komunikat jest złożony i jest na tyle złożony, że bywa podstawą naprawdę do wielu problemów w relacjach. I dlatego stąd dzisiaj właśnie takie, taki, ten, taki model i przedstawienie takiego modelu, żeby dobrze się wsłuchiwać w komunikaty, jakimi sobie tutaj gdzieś w relacjach, w więziach do siebie, jakie sobie komunikaty podajemy, przekazujemy. I teraz tak, ten komunikat będzie się składał z czterech części. Dlatego mamy kwadrat, bo ma tutaj cztery boki. I jeżeli mówimy o jakimś takim bardzo prostym komunikacie, akurat w tej książce jest taki fajny, <laughs> fajny, fajny przykład podany, kiedy ym, para, kobieta, mężczyzna jadą samochodem, kobieta jest za kierownicą, a mężczyzna siedzi na fotelu pasażera i mężczyzna mówi: uważaj zielone, a kobieta mówi: to ty kierujesz czy ja? Nie? Takie, takie, popatrzcie Państwo, jakie komunikaty. Bardzo proste, to jest przykład z, z naprawdę z codzienności. No i tak się czasem zachowujemy, nie? Że jedna strona mówi: uważaj zielone, bo tam jechali tym samochodem, a ona mówi: to, to ty jesteś za kierownicą, czy ja jestem za kierownicą. Nie? I teraz tak, na tym konkretnym przykładzie ja się posłużę tym modelem właśnie. O co tutaj chodziło? Więc tak, zacznijmy może faktycznie od tego, że jak mamy informację, no ten pan powiedział: uważaj zielone. Niech będzie tak, dobra? Uważaj zielone, czyli ten komunikat płynący od tego mężczyzny w stronę tej kobiety, yy, mówił, jakby podawał pewną informację. Konkret, jakiś konkret. Zielone światło, tak? Zbliżamy się do sygnalizacji świetlnej, zielone światło. Więc nasz komunikat za każdym razem gdzieś będzie podawał jakiś konkret. Nie? Yy, nie wiem, o jak jest ciepło dzisiaj. No jest ciepło, po prostu jest ciepło. Temperatura powietrza wynosi tam, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni. Więc konkret. W komunikacie całym będzie na pewno jakiś taki aspekt jeden, który mówił będzie o, o czymś takim nawet niemal fizycznym. Do tego, uwaga, uwaga, ja, ja tutaj mam takie te różne inne rzeczy, muszę się tutaj dzisiaj trochę pogimnastykuję się. Do tego będziemy mieli Kolejny aspekt komunikatu, czyli ujawnienie. Ujawnienie. Kiedy wejdziecie sobie Państwo na przykład w Google'ach na model kwadratu komunikacyjnego Schulz von Thun, takiego, nie, tego autora, to zobaczycie ten kwadrat i on będzie tak właśnie opisany. Będzie informacja, będzie tutaj ujawnienie. Co jest ujawniane? Ujawniane w danym komunikacie jest to, co ta osoba, kim ta osoba jest. Ym, I co ona by chciała powiedzieć, tak? Co ten komunikat mówi o danej osobie, która mówi. Nie? I teraz tak, tu ten fragment komunikacji może być um, taki bardzo niejasny, bo to ujawnienie może być, na pewno jest takie werbalne, na, na pewno jest takie wprost. Uważaj zielone, no to zwróć uwagę, droga pani za kierownicą, zwróć uwagę na to, że właśnie zmieniło się światło i jest zielone, ale podprogowo gdzieś ten komunikat może mówić o tym danym człowieku. Ona nie, może nie zwrócić na to uwagi. Ja jej nie ufam. Albo yy, chciałbym, żeby ona jechała szybciej, żebyśmy zdążyli na tym zielonym. Nie? Ile, i, ile osób, ile komunikatów, tyle jakby wewnętrznych gdzieś tam też przekazów takich, pod, takich mm, niejawnych, tak? Tak jak ja tutaj na przykład stoję, tak? Ja tutaj daję pewne treści, daję pewne informacje, ale również jakoś tam siebie ujawniam. I ujawniam siebie, pokazując siebie, ale też bardzo dużo też jest informacji o tym, niejawnych, których, o których nie mówię, a które i tak Państwo odbieracie. I to są informacje na mój temat. Nie? Że na przykład, tak, ja tutaj mówię, staram się być jakaś tam, nie wiem, jasna w przekazie, jas-, jasno, klarownie mówić, yy, nie za długo. <laughs> Ja zawsze to <laughs> gdzieś tam, nie, gdzieś mi tam z tyłu głowy to nie, to że tak do piętnastu minut. No ale to właśnie, nie, że to ma być zwięzłe, jakiś tam jasny ten przekaz, ale też dodatkowo ujawniam siebie, że nie wiem, chcę dobrze wypaść, yy, nie wiem, no chcę, żeby te filmy były lubiane, yy, takie różne rzeczy też, nie? Kiedy mówimy, kiedy my przekazujemy coś. Też mówię na przykład niejawnie, że takie treści są dla mnie ważne. Nie? Też jakoś siebie ujawniam. Też na przykład też sobie przygotowując ten materiał dzisiaj, nie? Tak sobie pomyślałam, no właśnie, ja zwracam też uwagę na pewne aspekty, nie? Które są dla mnie ważne, ja o nich opowiadam, tak? Czyli możecie Państwo zobaczyć, nie, niejawnie, tak? Poczy-, poczytać sobie mnie trochę tak niejawnie, z tej strony niejawnej, yy, na przykład jakie treści są dla mnie ważne. Nie? Yy, no to tak, nie? O tym właśnie ujawnieniu. Coś możemy mówić o czymś bardzo tak, nie? Że to jest tak kawa na ławę, ale też ten, który nadaje komunikat, mówi, w jaki sposób chce siebie pokazać, w jaki sposób chce siebie określić. Ok, kolejnym aspektem, kolejną płaszczyzną komunikatu będzie, ja tutaj już biorę kolejne kółeczko, to będzie relacja. Relacja. I to też jest bardzo ważna płaszczyzna, jeżeli chodzi o rozmowę, jeżeli chodzi o komunikat, ponieważ to będzie w tym aspekcie ten, który mówi, ten mówiący, tak, ten nadający komunikat, będzie ujawniał, w jakiej jest relacji do tej drugiej osoby, do której ma dotrzeć dany komunikat. Czyli jak nasz rozmówca nas będzie odbierał, tak? To, to tutaj na tym przykładzie tego, co ja tutaj robię, tak? Ja jestem jakimś nadawcą komunikatu, Państwo jesteście odbiorcą, tak? Więc to jest ten moment, kiedy ja gdzieś tam ujawniam w moim komunikacie, że to Państwo <laughs> potrzebujecie w ogóle, że ja zakładam, tak? Że Państwo potrzebujecie takich informacji. Nie? To jest mm, jakby mój komunikat w całym tym filmiku, tak? Że Państwo potrzebujecie właśnie takich, takiej, takiej informacji, że ym, no to będzie dobrze pokazać na przykład na kolorowym obrazku, że to, nie, ja zakładam gdzieś tam, że Wy będziecie takie, nie, że skorzystacie najlepiej, kiedy ja to pokażę właśnie w takiej formie. Bo mogłabym o tym opowiedzieć, no i dobra, i, i tyle, nie? Ale właśnie tak sobie wymyśliłam, że może w ten sposób, nie? Że to będzie bardziej dla Was, nie? Ale zobaczcie, ja zakładam, że Wy jakoś, nie? Myślicie, jakoś tam odbieracie i to jest właśnie to. Zakładam, że mój rozmówca jest jakiś i czegoś potrzebuje. I to też jest element komunikatu, tak? On bardzo dużo mówi o tym, jak nadawca widzi odbiorcę i tu w tym miejscu też jest bardzo dużo nieporozumień. Bardzo dużo jest nieporozumień tu, przy ujawnianiu siebie i bardzo dużo nieporozumień w relacjach tu.
Ponieważ odbiorca może źle przeczytać ten komunikat. Nie? Że na przykład kiedy ja zakładam, że wy potrzebujecie właśnie takiego obrazeczka, to ktoś sobie może pomyśleć, no ale co to my jesteśmy dzieciaki w przedszkolu, że nam trzeba aż tak bardzo, nie, wyoślić, a druga osoba sobie może pomyśleć, wow, fajnie, tak kolorowo, to tak obrazowo i, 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 i czytelnie. Nie? Więc tu bywa, to jest miejsce do wielu nieporozumień w relacjach i ja myślę, że o tym i o tym miejscu będzie też następny film. Ym, bo to są naprawdę dwa bardzo duże pola do konfliktów w niez-, niezrozumieniu siebie. Ym, I kolejna rzecz to będzie, ostatnia rzecz w komunikacie, to będzie apel. Apel, czyli takie miejsce, w którym taki, taki aspekt danego komunikatu, w którym y, chcemy, żeby nasz rozmówca podjął jakieś działania albo przemyślał coś, podjął jakieś decyzje. To będzie ten element, taki też już taki namacalny trochę. Nie? Czyli jeżeli ja tutaj mówię do Państwa właśnie o tym kwadracie komunikacyjnym i tym modelu komunikacyjnym, zakładam różne rzeczy, tu się ujawniam, to gdzieś tam moim apelem do Państwa będzie to, żebyście się następnym razem, jak będziecie na przykład w rozmowie z kimś i ta rozmowa będzie taka, kurczę, nie wiadomo o co chodzi, to żebyście sobie przywołali na przykład ten model komunikacyjny, że tam o coś pozgrzytało gdzieś w, na którejś płaszczyźnie, że tam jest jakieś niedopowiedzenie. I dlatego właśnie mój apel, miejcie to w głowie, tak? <laughs> Miejcie w głowie, że to, że komunikacja międzyludzka, ona jest bardzo złożona w ogóle. Że to nie jest tak, że po prostu no, jeden mówi właśnie o tam zielone, a, a, a drugi powie, a co ty, to ty prowadzisz, czy ja prowadzę, no i żeście się pokłócili, nie? No i, i koniec, kropka. Nie, tam, tam było dużo więcej treści i bardzo fajnie jest umieć czytać te treści, ponieważ y, wtedy naprawdę komunikacja, kiedy, kiedy tak się troszeczkę zatrzymamy nad tym, to ta komunikacja bywa bardziej taka płynna i bardziej, no tak, tak lepiej nam się komunikować. Jest ta komunikacja taka jaś-, <laughs> jaśniejsza, tak? Bardziej klarowna i mamy mniej po drodze um, um, jakieś tam rzeczy do wyjaśnienia, do objaśniania. Jeżeli chodzi tu właśnie o te dwa aspekty, o to ujawnianie siebie, jeszcze wrócę do tego, bo te rzeczy tutaj są w miarę proste, ale te dwa tutaj, ujawnianie siebie i relacyjność, czyli to, w jakiej relacji jesteśmy do siebie jako rozmówcy i jak siebie odczytujemy, to tu właśnie będzie najwięcej um, jakichś takich kawałków, do niepo, takich kawałków, w których się nie rozumiemy. Na to trzeba uważać, yy, na, na ten aspekt relacyjny, kiedy ktoś kimś manipuluje. Ja będę o tym mówić może w następnym filmie. Skupię się na tych dwóch aspektach. To jak i właśnie i na tych grach i manipulacjach, i jak dopytywać o to, o, o konkret i o jakieś takie dojaśnienie sytuacji. Tak? Mam nadzieję, że to jest jasne, co dzisiaj powiedziałam. Już po prostu jaśniej chyba nie mogę niż po prostu na takich rzeczach. No ale ważne to jest, no myślę, że <laughs> ujawniam się. To jest ważne, przynajmniej dla mnie, jeżeli chodzi o komunikację, ponieważ komunikacja jest podstawą budowania więzi, tak? To jest i, i każdy komunikat, który mówimy, do, z którym wychodzimy do drugiego człowieka albo który słyszymy gdzieś tam po drodze, każdy komunikat mówi nam o więzi z drugą osobą. Yy, więc yy, nie? Tutaj te aspekty takie, o których rzadko kiedy się mówi. Każdy komunikat mówi o tym, jaką mamy relację ze sobą. Jeżeli słyszycie Państwo jakieś komunikaty, jakieś, ktoś coś do Was mówi, to Wy wyczujecie automatycznie, jak, w jakiej relacji jest ta druga osoba do Was. I można to wyczuć i można wyczuć też, co ta osoba sądzi o Waszej relacji, bo to jest ten element też relacyjny, nie? Czyli jak ta osoba, która mówi, yy, widzi Waszą relację. I, no i tutaj naprawdę można, no, można sobie też poprawić jakość relacji, zwracając tylko uwagę na to, jak się komunikujemy. No i tutaj właśnie jest tak, to jest też taki element dla osób, które no, mają trudności, tak, trudności z komunikacją, że to jest, tam jest dużo takich rzeczy, których, które my odczytujemy nieświadomie też. No i właśnie takie proste kawa na ławę nie zawsze wychodzi, nie? Więc jeszcze się przyjrzymy teraz przez te ostatnie tygodnie wakacji, przyjrzymy się może tym aspektom właśnie, gdzie jeszcze można tam coś poprawić jakoś w swojej komunikacji. Ok, i to wszystko na dzisiaj. Ym, tak, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i komentujcie, udostępniajcie. No i to tyle. Widzimy się, widzimy się na webinarze dziewiętnastego sierpnia e, oraz w następnym filmie e, za tydzień. Trzymajcie się. Pa!